Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was już tym razem na pełną recenzję opaski dla aktywnych, czyli Samsunga Gear Fit. Samsung Gear Fit urządzenie może niespecjalnie przeznaczone tylko i wyłącznie dla osób, które profesjonalnie uprawiają sport. Myślę, że mogą się również przydać osobom, które po prostu dopiero zaczynają swoją przygodę ze sportem. Może się im wtedy to urządzenie przydać jako po prostu taki niezły motywator. Aczkolwiek jednym i drugim osobom na pewno, na pewno będą wymagać od tego urządzenia wygody. No i właśnie, jeśli chodzi o wygodę, to urządzenie robi swoje. Myślę, że głównie ze względu na wagę, ale nie tylko, ponieważ główną sprawą jest tutaj rękojeść. Rękojeść wykonana z takiego fajnego, miłego dotyku tworzywa. Za zapięcie służą dwa metalowe bolce, które, do których na początku miałem pewne zastrzeżenia, aczkolwiek po dłuższym użytkowaniu okazało się, że dobrze trzymają nasze urządzenie na nadgarstku. Sam korpus urządzenia jest wygięty tak, aby dobrze wpasowywał się w naszą dłoń, nadgarstek. Ekran jest oczywiście również wygięty. Na froncie mamy szkło hartowane niewiadomego pochodzenia, aczkolwiek w trakcie testów nie złapało żadnych rysek, wszystko jest tutaj jak najbardziej w porządku. Z gorszego tworzywa natomiast jest wykonana sama ramka. To jest oczywiście plastik, plastik, który się łatwo rysze. Podczas testów y, odnotować trzeba, że złapałem również dwa odpryski takie w dolnym kancie ekranu. Na dole z kolei znajduje się czujnik typu pulsometr oraz styki do ładowania baterii. Sam korpus jest wykonany z tworzywa sztucznego dobrej jakości. Na boku znajduje się przycisk power bądź też przycisk home. Całość została wykonana w formie wodopływoodporności I P sześćdziesiąt siedem, co oznacza, że praca na deszczu bądź też jakieś przygody z wodą nie są temu urządzeniu straszne. Podsumowując, całe urządzenie jest wykonane jak najbardziej na plus z jednym mankamentem. Chodzi tutaj oczywiście o ramkę koperty. Z racji tego, że Gear Fit to opaska, a nie smartwatch, nie będziemy się tutaj skupiać na takich aspektach jak na przykład ilość pamięci RAM, bądź też rozdzielczość samego wyświetlacza. Poza tym szczegółowa specyfikacja była już podawana w poprzednim odcinku w prezentacji, bądź też jak to woli w pierwszych wrażeniach. Gdzieś tutaj powinien się pojawić link, na pewno go Wam wrzucę, jeśli ktoś nie oglądał. A my przechodzimy już do samego wyświetlacza. Sam wyświetlacz ma wielkość jeden przecinek osiemdziesiąt cztery setne cala i jest wykonany w technologii Curved Super AMOLED. Chodzi tutaj oczywiście o to, że wyświetlacz jest wygięty odpowiednio do naszego nadgarstka, a biorąc pod uwagę, że jest to wyświetlacz Super AMOLEDowy, to oczywiście wszystkie kąty widzenia są perfekcyjne, kolory jak zwykle są nasycone, jasność w ostrym słońcu również jest zadowalająca, aczkolwiek moim zdaniem mogło być trochę lepiej. Kolory pozostają bardzo barwne, czernie zawsze zostają czarne, więc jeśli chodzi o wyświetlacz, jest również jak najbardziej na plus.
I teraz przechodzimy już do samego interfejsu oraz do wszystkich software'owych spraw, które są w tym urządzeniu zawarte. Po pierwsze, nie mamy tutaj do czynienia ani z typowym Androidem, ani z Tizenem. System określany jest przez producenta jako środowisko własne, czyli po prostu inny, odmienny system operacyjny. Interfejs też jest przewijany wertykalnie z góry na dół, bądź też poziomo. Jest on podzielony na pięć pulpitów, z czego na jednym zawsze jest wyświetlana godzina. Natomiast pozostałe cztery składają się ze skrótów prowadzących do podstawowych funkcji systemowych. Nie będę tutaj mówić o każdej funkcji z osobna, bo wtedy ta recenzja trwałaby po prostu godzinę. W związku z czym opowiemy sobie tylko o tych najważniejszych, tych najciekawszych. I tak w ustawieniach możemy sobie podejrzeć stan baterii, zarządzać oraz personalizować nasz zegarek poprzez zmianę tapety motywów oraz zegarów. Możemy włączać lub wyłączać moduł Bluetooth. Z kolei bardzo ciekawą funkcją jest kontroler mediów. Możemy z poziomu zegarka zatrzymywać albo po prostu przewijać muzykę na naszym telefonie. Możemy również odbierać z tego telefonu powiadomienia. Kolejną bardzo ciekawą funkcją jest puls. Puls, który jest bardzo dokładny, no i po prostu jest ciekawą cechą. Natomiast krokomierz dosyć niedokładnie mierzy kroki, mam po prostu co do niego pewne zastrzeżenia. Znacznie ciekawsza wydaje mi się funkcja znajdź moje urządzenie. Po połączeniu się modułem Bluetooth możemy w prosty i łatwy sposób odnaleźć naszego smartfona.
I teraz tak, przechodzimy sobie do baterii. Bateria w samym urządzeniu ma pojemność dwieście dziesięć miliamperogodzin. Oczywiście dla urządzenia o takim rozmiarze wyświetlacza to w zupełności wystarcza. A jeśli chodzi o liczby, jak to wszystko faktycznie wyglądało w realiach, no to powiem Wam tak, jeden tydzień, czyli te siedem dni w takim powiedzmy cyklu mieszanym, mówię tutaj o od czasu do czasu włączonym module Bluetooth, jakiś tam pomiar pulsów, no i o dosyć takim częstym sprawdzaniu godziny, czyli że po prostu często wywoływałem wyświetlacz. No to te siedem dni udało mi się osiągnąć, nieraz trochę nawet ponad, mówię tutaj o ośmiu dniach, aczkolwiek myślę, że ten ósmy dzień to jest taki próg i po prostu więcej nie dałoby się już chyba z tego urządzenia po prostu wyciągnąć. Jeśli chodzi o to, co jeszcze dostajemy w zestawie, to oczywiście dostajemy ładowarkę. Ładowarka o napięciu pięć woltów w zero przecinek siedem amperach. To nie jest oczywiście jakaś super szybka ładowarka, aczkolwiek dla tego urządzenia wystarcza. Od zera do stu procent naładowanie urządzenia zajmuje około dwóch godzin. W zestawie jest również dołączona stacja dokująca, czyli po prostu taki kawałeczek plasticzku, nazwijmy sobie to, do którego po prostu musicie podpiąć pod zegarek, bo nie wiem, czy wiecie, ale w zegarku nie ma oczywiście zainstalowanego żadnego portu micro U S B. Musicie sobie taką właśnie stację dokującą bądź też po prostu przejścióweczkę mieć, no i przez to po prostu ładujecie swoje urządzenie. I to już wszystko. Napisz w komentarzach, co sądzisz o tego typu filmikach, recenzjach. Zostaw po sobie też koniecznie ślad w postaci na przykład łapki w górę. Koniecznie subskrybuj też mój kanał. To wszystko, dzięki, do zobaczenia, cześć.